Pani chyba się zajmuje też produkcją jakiegoś soku. Tutaj jest, stoi sobie soczek.
Jeżeli robimy wizę roczną, to musimy mieć pozwolenie na pracę, które kosztuje sto siedemdziesiąt pięć dolarów.
Witamy kolejnego dnia. Dzisiaj czekamy na wizę. Jest dziesiąta siedemnaście. Pani jeszcze nam nie dała znać, co dalej, o której godzinie ktoś nam przywiezie je. I nasze paszporty oczywiście, które żeśmy musieli oddać. Będziemy dawać znać dalej. Ci mówię, ja ci mam, ja mam taką ochotę na zielone, na sałatę, na cokolwiek, słuchaj, że aż...
A co, Ewa, no to przecież nie jest problem. Masz se hapsnij liście, jest obok ciebie. To <laughs> kurwa będziesz się... Będziesz kombinować po prostu. Chcesz zielonego? Masz naokoło wszędzie.
No, nie o to chodzi, to nie takie. To musi być jadalne. <laughs> Naprawdę mam, wiesz, warzywa jakieś, kurcze, naprawdę dużo warzyw, taki, wiesz, taki gdzieś mam niedosyt tego.
Dzień jak co dzień. Piąteczek, piątunio. A my idziemy oddać pranie znowu. Lecimy.
Czyli mamy pranie za jednego dolara za kilogram. Będzie przygotowane na jutro po południu. Właśnie tu jest waga. Będziemy ważyć.
Dobra, sypujemy.
Pani chyba się zajmuje też produkcją jakiegoś soku. Tutaj jest, stoi sobie soczek. Nie mam pojęcia, co to jest za sok. Pewnie sprzedaje też jakąś wodę.
No, i sobie leży w praniu.
Powiem szczerze, dzisiaj jestem głodna. Ty, bo właściwie my wczoraj zjedliśmy tą zupkę tylko tak na, na ten, nie? I tak szczerze mówiąc, dlatego może tak się jakoś nam w brzuszku prze, przepuś-, prze, przeludniło, <laughs> przepuściło.
Nie no, trzeba coś przetrącić. Chodź do tego tajskiego po prostu.
Idziemy do tajskiego, jest wypróbowane i zobaczymy, co tam mają dzisiaj.
Na, na szybko.
Tak, na szybko jakiś makaronik chociaż wciągnąć, nie?
Makaronik. Makaron.
Hmm.
Dobra, idziemy. Dzisiaj słoneczko bardziej grzeje niż wczoraj, takie mam wrażenie.
No, też mam takie wrażenie.
Wczoraj było pochmurno, dzisiaj jest po prostu pełne słońce. Jest mniejszy ruch na ulicy też, szczerze mówiąc. Dobra, to jest nasze miejsce, tu gdzie mieliśmy wcześniej jakieś jedzonko, po którym wszystko było ok. No mam nadzieję, że teraz nam też fajnego coś zrobią. Jest nasza pani? Jest nasza pani.
Nie, ale jest zajęty stolik.
Ale stolik jest zajęty rzeczywiście. Może byśmy wzięli coś innego, na przykład, nie wiem co.
A co byś chciała?
Teraz zobaczymy. Popatrzymy, popatrzymy i,
I wybierzemy.
i wybierzemy sobie coś innego, no. Chociaż tamto jedliśmy, było dobre, nie?
To twoje było dobre, seafood noodles, ja myślę.
No. Chociaż nie wiem, te, ten... Chociaż ten pork rib mnie tak jakoś sobie myślę, że może bym jeszcze takie rzeczywiście sprawdzić, ale...
Ja nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie.
Hmm. Dobra, zobaczymy, zastanowimy. Teraz możesz zacząć do nich mówić po polsku, zobaczymy, czy cię będą rozumieć, co?
Słuchaj, będą mnie rozumieć tak samo, jak rozumieją mnie po angielsku, tak mi się wydaje.
No dobra, to będziemy w razie coś... W razie coś to będziesz mówił po...
Będę mówił do nich dużymi literami po prostu.
Ale po polsku.
Po polsku.
<laughs> Dobra. Właśnie tak opowiadamy o takich ugryzieniach na ciele. Komarów nie widać, ale są takie, no, są takie malutkie owady, które są w kolorze cielistym, wielkości może trzech milimetrów.
A coś mnie żre.
Ciężko je zauważyć, ciężko je złapać, yy, ale gryzą. Nie dają dużego, nie dają dużej reakcji, ale coś jest. Jesteśmy na terenie muzeum, idziemy na kawkę. Tutaj mamy takie budyneczki, restauracyjka jest tutaj po prawej stronie. Rzeźby są tutaj. Ktoś śpi, zmęczony.
Zobacz, Ewa, święta krowa.
Gdzie?
Tu.
O, święta krowa jest. Hej, święta krowa, no. A to tak jak bardziej jak, jak ten, hinduskie, nie?
I maleńkie wróbelki. Już poleciał. Gdzie jest ta kawusia?
Tu chyba, wiesz?
Tak? I drzewa, które... Tutaj mamy taką ciekawostkę. Jest specjał dnia. Porridge. I w nawiasie fish or chicken. Czy ktoś może mi to wyjaśnić? Zamówiliśmy teraz taką kawkę. Kawka na ciepło kosztowała nas dwa dwadzieścia za jedną.
Miejsce jest fajne całkiem.
Miejsce jest fajne, jest przyjemne, jest dużo ludzi dosyć. Tu mamy jakieś właśnie to muzeum, do którego na razie chyba mi się nie chce wchodzić, szczerze mówiąc.
Nie, nie mam siły na muzeum.
Będziemy wchodzić. I czekamy dalej na informacje odnośnie wiz. Póki co na razie do nas jeszcze nikt nie zadzwonił. Napisała pani, że musi to sprawdzić. To było o godzinie dziesiątej. Jest godzina pierwsza. Dalej nic.
Sprawdzanie trwa, Ewa. Musi być, wiesz, mocy urzędowej, tak?
<laughs> Mocy urzędowej. Tak, tak, tak. Dobra. Moc urzędowa musi być. Dobra.
Patrz jakie wąsacze. Ty, ale fajne wąsacze, co?
No. Ale nie wiem, co to jest.
Nie wiesz, co to jest? Tu jest napisane, co to jest. O! Ficue di Bengal.
Już wiesz?
Sprawdzimy, to zobaczymy. To jest szkoła chyba jakaś, co?
Bo dzieci tędy chodzą.
No bo co innego tutaj te dziewczynki. Co one tak szły? Staff only.
W mundurkach chodzą.
Tak, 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 tak. To coś... Patrz, tu jest... Tu jest chyba szkoła po prostu jakaś. Wleźli do szkoły, pewnie. Uczyć im się zachciało. Nie wiem, jakiś dziadu to. Straszny taki.
O jest.
Rąk ma dużo.
Ma dużo jakichś...
Uzbrojony na dokładkę.
<laughs> A tu są, co to są za kwiatostany, owoce, czy co to jest?
Nie wiem. Nie wiem, co to jest. Nie mam zielonego pojęcia.
A to chyba tutaj nie ma co iść, bo zobacz, tu już ktoś mieszka tylko. Zawracamy. Byli, popatrzyli, a tu jest obok chyba ta szkoła sztuki, czy co, nie muzyczna?
Muzyczny. No ja wiem, jak tam grajek taki z gitarą siedzi.
Nie tylko gra Exit.
To tak, nie?
Nie wiem, może zajdziemy obok, zaraz zobaczymy, czy tam się da wejść, co? Na pewno nie tędy, bo trzeba przez płot skakać. A na to to ja się nie zdecyduję. Uliczne życie, pani sprząta. Jeżdżą nam samochody, a my wracamy z kawki do hotelu tym razem. To co, stopka latka? Kto nam klapsa tutaj sprzeda? <laughs> No dobrze. Sytuacja jest taka troszeczkę napięta, bo nie za bardzo nagrywamy dzisiaj różne rzeczy, bo oczekujemy, żeby ktoś nam przywiózł te wizy, jednak oddaliśmy komuś paszporty, jesteśmy w obcym kraju i nie wiemy, co z tym zrobić. Więc kręcimy się w koło komina i, i czekamy na wizy. Czekamy na nasze wizy. Sytuacja się robi trochę taka napięta, bo chodzimy dookoła komina. Nie chcemy się nigdzie od hotelu do, oddalać, bo ktoś obiecał nam wizy dzisiaj, że na pewno będą dostarczone. Dzwoniliśmy kilka razy, za każdym razem nie wiadomo, co jest grane. No ale w międzyczasie postanowiliśmy nagrać parę słów na temat tego, ile takie wizy kosztują, bo niestety nie mogliśmy w biurze u pani nagrywać, a przynajmniej no na pewno nie chcieliśmy. Pewnie jakbyśmy się uparli, to by pozwoliła nam nagrywać, ale, ale obiecaliśmy, że coś na ten temat powiemy. Jak widzieliście, dojazd do tego biura był taką dosyć dziwną ulicą, kompletnie zalaną, no ale znaleźliśmy.
No ale pani udzieliła nam informacji, dała nam do wyboru, właściwie mieliśmy dwie opcje. Jedna opcja to była na sześć miesięcy, druga była na, na rok. I może...
No, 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 no tak, no generalnie pierwsze co zrobiła, to, to, to sprawdziła, czy mamy wizę E, bo taką trzeba było uzyskać przy wjeździe do Kambodży.
Kosztowała ona nas trzydzieści pięć dolarów i była na trzydzieści dni. E, taką wizę E można przerobić na, jak to pani nazywa, E B, czyli wizę biznesową, e, którą można mieć chyba na trzy miesiące, sześć miesięcy i rok czasu. Trzy miesiące nas w ogóle nie interesowały, sześć miesięcy lub rok. E, sześć miesięcy miało kosztować sto sześćdziesiąt trzy dolary, u-, rok kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt trzy dolary, jeśli dobrze pamiętam. Do tego co? Do tego było trzydzieści dolarów fee, niezależnie od tego, czy na sześć miesięcy, czy na rok czasu. I zasadnicza różnica, która była, to było to, że przy wizie sześciomiesięcznej nie trzeba mieć pozwolenia na pracę. Jeżeli robimy wizę roczną, to musimy mieć pozwolenie na pracę, e, które kosztuje sto siedemdziesiąt pięć dolarów.
Tak?
No i, i jest, jest tylko na, właściwie nie jest na rok po prostu. Ono jest do końca roku, czyli do końca grudnia. W naszym wypadku, kiedy mamy połowę października właściwie, to uznaliśmy, że taki mały sens jest wyrabiać to pozwolenie na pracę.
No, no tak, nie opłacało nam się po prostu brać tego na trzy miesiące, z tym, że przy, no, z tym, że właściwie przy, przy następnym y, ubieganiu się o wizy, przy przedłużaniu wizy będziemy musieli ponieść tak zwaną karę.
Na trzy, no, na trzy miesiące właściwie.
<laughs> Poniesiemy karę, dlatego że nie mieliśmy te-, tego work permitu, czyli tego pozwolenia o pracę właśnie na te sześć miesięcy.
No, podniesiemy karę, tak.
To będzie koszt około siedemdziesięciu funtów, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dolarów, tak?
Znaczy nie około, tylko siedemdziesiąt dolarów, dokładnie siedemdziesiąt dolarów. No i oczywiście już musimy wyrobić ten work permit. E, tak naprawdę, tak naprawdę to tam jak zaczęliśmy dodawać, odejmować te wszystkie koszty, kary i inne rzeczy, to wyszło na to, że wychodzi to prawie, prawie tyle samo.
Tak.
No może trochę taniej nam wyjdzie wyrobienie w tej chwili wizy sześciomiesięcznej, a później za sześć miesięcy wyro-, wyrobienia kolejnej i już tego work permitu, prawda?
Mhm, tak.
I właściwie to by było chyba na tyle, bo tu nie ma co, co więcej przedłużać.
Nie ma co. Tak.
A my, my czekamy dalej na nasze paszporty po prostu. <laughs> Dziękujemy.
Dziękujemy. Miłego oglądania.
Koniec końców wyszło nam, że nie dostaniemy dzisiaj wiz, ani naszych paszportów z powrotem. Mamy je dostać jutro rano. Jesteśmy trochę tacy, no nie powiem, że zawiedzeni, bo jesteśmy w Kambodży i na wiele rzeczy się przygotowywaliśmy psychicznie, że, że takie rzeczy mogą się dziać. No ale mamy nadzieję, że nam się dalsze plany nie posypią po prostu. Bo jak wspominaliśmy, mamy zamiar jechać do Kampotu.
I mamy nadzieję, że będziemy mogli kupić w, tę sobo- w tą sobotę bilety, a nie, że trzeba będzie czekać na wizy na przykład do poniedziałku. No zobaczymy. Wyszło nam na to, że odcinek mamy taki trochę przegadany i przynudzony, bo właściwie nic, nic wielkiego nie robiliśmy. Czekaliśmy na wizy, kręcąc się dookoła hotelu. No dobra, ale teraz przynajmniej wiemy, co jest grane i, i co? Żegnamy się z wami i powoli idziemy już spać.